Nazywam się Andrzej Twarowski. Pomagam łatwiej, szybciej i drożej sprzedawać swoje produkty i usługi. Na co dzień prowadzę licencjonowane centrum szkoleniowe firmy Sandler Training. A dzisiaj zapraszam do oglądania specjalnego odcinka z serii Polubić Sprzedaż. Chciałbym dzisiaj pokazać, w jaki sposób rozpoznać prawdziwe intencje podczas rozmów sprzedażowych. W trakcie dzisiejszego odcinka będę wykorzystywał interaktywny flipchart Samsunga. Jest to urządzenie, które z jednej strony umożliwia pokazywanie jako formę ekranu wcześniej przygotowanej prezentacji, natomiast pełni również funkcję wirtualnego flipcharta i będę robił pewne notatki, które będziecie mogli dostać na koniec tego programu. W związku z tym, jeżeli chcielibyście dostać notatki z tego programu, na końcu wejdźcie na stronę w w w kropka biznes dwadzieścia cztery kropka p l, podajcie swój e-mail i wszystkie notatki dostaniecie. Warto tak naprawdę spojrzeć na to zagadnienie z takiej perspektywy. Spotkanie z klientem jest to wymiana serii komunikatów. Pojawiają się jakieś słowa, pojawiają się jakieś interpretacje tak naprawdę tych słów. W związku z tym możemy ten obrazek e, przyrównać i pokazać do takiej sytuacji, kiedy sprzedający coś mówi e, klientowi, klient w jakiś sposób interpretuje to sformułowanie. W związku z tym pojawiają się jakieś słowa, prawdopodobnie jakieś argumenty sprzedażowe. Po stronie klienta pojawiają się natomiast jakieś myśli. Być może z tymi myślami związane są hipotezy dotyczące tego, co klient tak naprawdę chce zrobić z tym komunikatem. Być może te hipotezy wypowiada, być może ich nie wypowiada. Mogą natomiast również pojawiać się pewne znaki zapytania. I całe to zagadnienie pokazuje, że komunikację między ludźmi moglibyśmy porównać do modelu góry lodowej. Czyli jest pewna warstwa widoczna komunikatu, jest pewna warstwa, którą widzimy, natomiast często prawdziwe znaczenie tego komunikatu jest schowane pod wodą. I pytanie, czy kiedykolwiek spotkaliście się z następującymi sformułowaniami? Na przykład, musimy to przemyśleć. Albo inny komunikat. To naprawdę bardzo interesujące to, co Państwo nam dzisiaj pokazali. Albo jeszcze inny komunikat. Proszę przesłać ofertę mailem. Odezwiemy się, jak będziemy zainteresowani.
I tak naprawdę każdy z tych komunikatów może nieść w sobie dwie warstwy komunikatu. Może nieść w sobie warstwę jawną. Mówimy wtedy o komunikacie jawnym. Natomiast uwaga, czasami prawdziwe znaczenie komunikatu jest w tak zwanym komunikacie ukrytym. Komunikat ukryty, czyli to, co jest pod wodą. To, co może robić prawdziwe niebezpieczeństwo. Czasem ten komunikat ukryty faktycznie jest widoczny pod taflą e, wody. Natomiast czasem faktycznie jest głęboko schowany. I wróćmy do tego naszy, naszego klasycznego przykładu pod tytułem Musimy się zastanowić. Jak do tej pory interpretowaliście tego typu komunikat? Być może interpretujecie to na zasadzie okej, klient musi wrócić, wewnętrznie to przedyskutować, faktycznie potrzebuje chwili na zastanowienie. Ale uwaga, być może coś wam mówiło, wasze doświadczenie albo wasza intuicja, że prawdziwe znaczenie tego komunikatu było zupełnie inne. Być może faktycznie czuliście, że właśnie klient wam mówi: nie dziękuję, to nie jest dla mnie, ale nie chciałbym tobie tak wprost o tym mówić. Pytanie zatem, co możemy z tym zrobić? Natomiast zanim przejdziemy do rozwiązania, to chciałbym pokazać jeden bardzo ważny aspekt, który pokazujemy w Sandlerze. Jak spotykamy się z klientem, to pierwsze spotkanie z klientem może zakończyć się takimi trzema scenariuszami. Klient może powiedzieć e, tak, chciałbym dalej z wami rozmawiać. Albo może powiedzieć tak, to jest dla mnie, widzę potencjał w zastosowaniu tego rozwiązania. No i wiadomo, że to jest bardzo pożądana odpowiedź, której często oczekują handlowcy. Natomiast czasem e, klienci mówią nie, to nie dla mnie. Nie potrzebuję tego, nie mamy podobnych wyzwań, radzimy sobie sami. I uwaga, to też jest odpowiedź, którą możemy uzyskać i ona daje przynajmniej jakiś punkt odniesienia. Natomiast jest też trzecia odpowiedź, którą moglibyśmy symbolicznie opisać znakiem zapytania. To są wszystkie odpowiedzi, które ani nie są odpowiedzią na tak, ani nie są odpowiedzią na nie. Typu na przykład musimy to przemyśleć, będziemy w kontakcie, odezwiemy się, jak u nas pojawią się potrzeby w tego typu obszarze. Proszę o kontakt po pół roku albo uwaga, to co często teraz występuje, prosimy po, o kontakt, jak się skończy pandemia.
W Sandlerze tak naprawdę często zadajemy pytanie, która z tych odpowiedzi jest najgorsza. I padają bardzo różne odpowiedzi. Część handlowców mówi, że nie jest najgorsza. Uwaga, to są raczej mniej doświadczeni handlowcy. Natomiast ci bardziej doświadczeni handlowcy mówią, że najgorsza jest odpowiedź środkowa, ponieważ bardzo często ona de facto jest swego rodzaju kroczącym nie. Za tym znakiem zapytania, za tym to ja się zastanowię, kryją się jakieś obawy, przeszkody, obiekcje. W związku z tym często proponujemy, żeby tą odpowiedź wykreślić z zestawu e, e, komunikacji, komunikatów, które akceptujemy ze strony klienta. No dobrze, ale dlaczego tak jest, że jednak niektórym handlowcom jest ciężko przyjąć taką opcję podejścia zero-jedynkowego pod tytułem albo rozmawiamy dalej, albo zatrzymujemy? Jest to związane z czymś, co nazywamy w Sandlerze syndromem szczęśliwych uszu. Syndrom szczęśliwych uszu, tak jak ten szczęśliwy pies, polega na tym, że interpretujemy sygnały z otoczenia w taki sposób, jak chcemy, żeby były interpretowane. Czyli jakikolwiek pozytywny sygnał odbieramy na swoją modłę. Natomiast niestety rzeczywistość bywa inna. W związku z tym, co możemy zrobić, żeby faktycznie e, zweryfikować odpowiedź ze strony klienta, co możemy zrobić, żeby dotrzeć do tych prawdziwych intencji? Na początku warto się zastanowić, dlaczego klienci niezbyt chętnie mówią wprost to, co mają na myśli. Czyli jakie są tak naprawdę powody tego ukrywania informacji albo chowania się za pewną fasadą. Pierwszy powód jest dosyć prozaiczny. Otóż część klientów chce być po prostu miła albo grzeczna dla swoich rozmówców. W związku z tym pierwszym powodem to jest swego rodzaju kurtuazja. Pojawia się kurtuazja. No i teraz jak mówię o tej kurtuazji, to być może u was w głowie się przewijają takie myśli, żeby moi wszyscy klienci byli tacy grzeczni i mili. Okej, no to może są wyjątki, ale wierzcie mi, faktycznie wielu klientów chce być miłych. Drugi powód to jest po prostu brak asertywności. Brak asertywności. Nie wszyscy klienci wprost komunikują, nie wszyscy klienci mówią, to nie dla mnie. Kolejny powód to jest chęć posiadania tak zwanego planu B.
Wielu klientów nie rozmawia z jednym dostawcą, tylko rozmawia z kilkoma dostawcami. I dopóty, dopóki nie podpiszą umowy, nie umówią się finalnie, to chcą mieć jakąś opcję wyboru. A czwarty powód to jest po prostu obawa przed ujawnieniem pewnych informacji. Jaka to może być obawa? Na przykład klienci obawiają się powiedzieć, to nie dla mnie, ponieważ nie mam wystarczającego budżetu. Albo boją się powiedzieć, wie pan co, ja tu w zasadzie to nie jestem decydentem w tej firmie, a wiem, że szef nie lubi tego typu rozwiązań. Obawiają się podania tego typu e, informacji. W związku z tym, jak mamy zmapowane powody, dlaczego tak naprawdę klienci pewne informacje chowają, nie mówią wprost, to może przyjść nam łatwiej dotykać tego komunikatu ukrytego. I co możemy zrobić, jeżeli faktycznie czujemy, że warstwa prawdziwa ukryta jest zupełnie inna od tej warstwy oficjalnej, werbalnej? Tu przychodzi na pomoc technika, którą nazywamy w Sandlerze klaryfikacją. I jest to bardzo dobra technika, bo ona pozwala dotrzeć faktycznie do prawdziwych potrzeb i intencji. Uwaga, wymaga też pewnej odwagi. Ponieważ nazywamy ją klaryfikacją i ona dotyczy pewnej hipotezy, to warto, żebym używał sformułowania pod tytułem mam wrażenie. Czy jeżeli czujesz, że klient ci mówi nie, to możesz powiedzieć mam wrażenie, drogi kliencie, że jednak pana nie przekonałem. Mam wrażenie, że już pan podjął decyzję na nie. Wymaga odwagi, ale faktycznie pozwala docierać do prawdziwych intencji i dopiero wtedy zaczyna się prawdziwa rozmowa. Przypomnij sobie wszystkie te komunikaty, które tobie klient mówi, które mógłbyś przypisać do tego modelu góry lodowej. Pomyśl, w jaki sposób byś zareagował. Zapisz tą reakcję. I jestem przekonany, że te reakcje pomogą ci lepiej i skuteczniej sprzedawać. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Wszystkich Was, którzy chcieliby dostać notatki wraz ze slajdami, wypełnijcie proszę prosty formularz na stronie w w w kropka biznes dwadzieścia cztery kropka p l. A wszystkich zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Polubić Sprzedaż.